Naukową. Jej, te, jej temat brzmi Społeczny Wymiar Ekonomii. Są zaproszeni oczywiście z nami goście, oprócz tutaj również prelegentów lokalnych, miejscowych. Natomiast ja chciałbym kilka zdań powiedzieć, skąd akurat pomysł na tą całą konferencję o takim właśnie charakterze. Przede wszystkim, jak gdyby ten główny nurt ekonomii niejednokrotnie odwołuje się do modeli matematycznych, odwołuje się do różnego rodzaju danych statystycznych, do różnego rodzaju pomiarów. Natomiast my tutaj chcielibyśmy w głównej mierze dzisiaj skupić się na tym, że ekonomia to przede wszystkim jest, jest to nauka społeczna i najważniejszym elementem ekonomii jest człowiek. Człowiek, działania człowieka, realizacja jego indywidualnych celów, podejmowanie indywidualnych decyzji i to wszystko wpływa oczywiście również na cały porządek społeczny, jak i na porządek rynkowy. I dzisiaj będziemy chcieli się właśnie na tych kwestiach skupić, przy wsparciu oczywiście drogich prelegentów. Proszę Państwa, pierwszym prelegentem będzie ksiądz doktor Jacek Gniadek, werbista, misjonarz w Afryce, ale również zwolennik szkoły austriackiej w ekonomii, który dzisiaj chciałby w tym pierwszym wykładzie rozpoczynającym powiedzieć coś więcej na temat własności. Jak dokładnie będzie brzmiał ten temat, to myślę, że za chwilę prelegent ten temat przedstawi. Drugim prelegentem dzisiaj jest prezes Instytutu Misesa, przedsiębiorca, pan Mikołaj Pisarski, który swój wykład poświęci teoriom przedsiębiorczości. Kolejny wykład już będzie ze strony tutaj lokalnych prelegentów, pan doktor Matuszkiewicz, który jest z Wyższej Szkoły Gospodarki i Zarządzania w Mielcu. Będzie mówił na temat systemu instytucjonalnego. I wreszcie ostatni wykład, będzie to wykład mój, który będę chciał poświęcić przede wszystkim koncepcji porządku społecznego, z położeniem nacisku przede wszystkim na porządek rynkowy w ramach szkoły austriackiej. Tak więc zaczynamy. Zapraszam do słuchania. Natomiast po, po wykładach poszczególnych prelegentów zachęcam do zadawania pytań, zachęcam do ewentualnej dyskusji. Dziękuję. Proszę bardzo. Tak, jak najbardziej.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Szczęść Boże. Jestem tutaj na ziemi tarnowskiej. Cieszę się ogromnie, ponieważ sam jestem z Tarnowa. Ale pierwszy raz jestem w Mielcu. Znaczy drugi raz wykładam i pierwszy raz mam możliwość być tutaj. No, zobaczyłem tutaj kościół, jeden kościół parafialny, trochę drugi, więc no, cieszę się z tego zaproszenia, że tutaj jestem. Cieszę się również z tego, że możemy sobie porozmawiać o społecznych aspektach ekonomii. A tutaj zostało powiedziane wcześniej, rzeczywiście to jest problem. Na ekonomię patrzymy jako naukę, człowiek w tej w nauce nie jest uwzględniony, nie jest punktem centralnym, znaczy jest, ale to jakaś hybryda, jakiś homo economicus, który nie istnieje normalnie w rzeczywistości. Natomiast no, ja chciałbym w moim tutaj wystąpieniu krótkim powiedzieć coś o własności prywatnej, bo bardzo często w Kościele, oczywiście ja chcę to połączyć szkołę austriacką ekonomii z moim punktem, z punktem widzenia, jak to analizuję i patrzę z punktu widzenia Kościoła, katolickiej nauki społecznej, ponieważ <clears throat> katolicka nauka społeczna w obecnym tym nurcie, w tym, którym poszczególnych najnowszych papieży, Jana Pawła drugiego, Franciszka, Benedykta, jednak nie korzysta z, ze szkoły austriackiej ekonomii. Właściwie tej szkoły nie zna, choć można powiedzieć, że Jan Paweł drugi, pisząc Centesimus Annus, musiał korzystać, przynajmniej też wiem o tym, że spotykał się z Hayekiem raz, drugi przy okazji różnych konferencji i język encykliki Centesimus Annus jest zupełnie inny niż, niż, niż poprzednich jego encyklik. Więc mm, widać pewną ewolucję u Jana Pawła drugiego w kierunku odejścia od pewnych jakichś nurtów, tendencji wyznaczonych w katolickiej nauce społecznej. Ona na dużym poziomie abstrakcji jest, jest poprawna, natomiast brakuje w nauce społecznej, brakuje odniesienia do teorii ekonomicznej. Właściwie boi się, nie sięga, ponieważ intuicja ma dobrą, że mainstreamowa ekonomia nie jest tym punktem odniesienia, dlatego szuka, ale szuka po omacku i boi się szkoły austriackiej ekonomii, ponieważ źle się jej to kojarzy. Takie mam wrażenie, nie znając szkoły austriackiej ekonomii. Więc mm, mój temat jest, czy własność prywatna jest rzeczą świętą? I będziemy mówić o społecznym wymiarze, społecznym charakterze ekonomii i chcę pokazać, że własność prywatna zawsze ma ten aspekt społeczny.
Nie może być innego, jeżeli przedsiębiorca chciałby zachować się aspołecznie, przestanie być przedsiębiorcą, ponieważ nie będzie mógł sprzedawać swoich towarów, nie będzie mógł produkować. Przedsiębiorca musi poznać drugiego człowieka, do którego adresuje swój towar czy usługę. Może nie będę sięgał dużo do, do Misesa, bo Ludwig von Mises jest ikoną szkoły austriackiej. Podejrzewam, że tutaj Mikołaj to zrobi jako prezes, prezes Instytutu Ludwika von Misesa. Ja mógłbym to zrobić, ale nie robię to z dwóch powodów. Po pierwsze, że kiedy odwołuję się i mówię o Ludwiku von Misesie, czy mówiłem, teraz mówię mniej, była pewna blokada, że ale Ludwig von Mises był agnostykiem, krytykował Kościół. Przestałem mówić, że to mówi Ludwig von Mises i mówią, o, jakieś zdroworozsądkowe podejście do ekonomii i do życia. No więc nie mówię już o Misesie, mówię o tym, że jego myśli, jego sposób myślenia przejąłem i gdy ktoś nie zna Misesa, uważa, że ten ksiądz ma zdroworozsądkowe podejście do ekonomii i do życia. Więc nie zależy mi na tym, żeby wszyscy znali Misesa, zależy mi na tym, żeby ludzie mieli zdroworozsądkowe podejście do ekonomii i do życia. A e, zajęcie się, a zajmowanie się tym, żeby ludzie poznali Misesa, zostawiam Instytutu, Instytutowi Ludwika von Misesa. Ja się zajmuję jako teolog, moralista rzeczami, no mówię, poszukuję prawdy. Poszukuję prawdy również tym, kim człowiek jest w sferze ekonomicznej. I zobaczmy sobie, że w przypowieści o robotnikach w winnicy gospodarz mówi, czy nie wolno uczynić mi ze swoim to, co chce. Kościół broni poszanowania prawa własności i korzystania z niej, ale jednocześnie naucza o powszechnym przeznaczeniu dóbr. Czy to znaczy, że jest ono ważniejsze od własności prywatnej? Czy nie zachodzi tutaj sprzeczność? Kościół mówi, jest zasada powszechnego przeznaczenia dóbr, a z drugiej strony mamy poszanowanie własności prywatnej. I chcę pokazać, że jedno, że ta zgadza się, powszechne przeznaczenie dóbr jest to zasada nadrzędna, ona wcale nie neguje przestrzegania prawa, prawa własności. Nie możemy przy pomocy, mamy jakiś cel do osiągnięcia, którym jest powszechne przeznaczenie dóbr, ale absolutnie nie jest to centralny planista, który ma to zrobić. Zresztą widać to i chcę pokazać nawet w tej przypowieści o robotnikach w winnicy. Ona jest takim klasycznym punktem wyjścia. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę, mówi Pan. A chodziło o wynagrodzenie, ponieważ ludzie chcieli, pracownicy winnicy chcieli, um, uważali, że jest to niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe dlatego, że jedni przyszli rano, inni przyszli w południe, jeszcze inni przyszli godzinę przed zakończeniem dniówki i otrzymali po jednym denarze.
I uważam, że problem w świecie współczesnym, yy, i ta przypowieść dobrze to pokazuje, gdybyśmy nie wiedzieli, ile zarabia mój sąsiad, nie byłoby pojęcia w ogóle sprawiedliwości społecznej. Nie byłoby, ponieważ zresztą Kościół nas przed tym ostrzega Jezus. Nie pożądaj rzeczy bliźniego swego. Tylko mnie nie interesuje to, ile posiada, ponieważ nie jest to mi potrzebne do mojego szczęścia. Chcę zrealizować swoje cele, więc poszukuję środków do tego potrzebnych, ale nikomu nie zaglądam do kieszeni. I dlatego, gdybyśmy mieli system, mówiąc praktycznie, w którym nie ma podatku dochodowego, bylibyśmy ludźmi szczęśliwymi. Nie chcielibyśmy, w ogóle nie wiedzielibyśmy, ile ludzie mają pieniędzy, nam to nie jest potrzebne do szczęścia. Ja przechodzę obok rzeczy obojętnie w tym świecie i zaraz powiem dlaczego. Bazując na teorii właśnie szkoły austriackiej, która mi pomaga, bo to jest również to samo w Ewangelii. Nie osądzajcie, a nie będziecie osądzeni, więc czy nie oceniajcie w tym sensie, można było powiedzieć, kto ile ma, co mógłbym zrobić z tym, co do mnie nie należy. To taka pokusa. Pożądanie rzeczy bliźniego swego. I zauważmy, że posiadanie czegoś na własność jest czymś tak naturalnym, że nawet o Bogu Pismo Święte mówi, że e, opisuje go, że Bóg posiada naród wybrany. No, spróbujmy się zastanowić przez chwilę, o jakie rzeczy zabiegamy w tym świecie, aby stały się naszą własnością. Zdrowy rozsądek nam podpowiada, że to muszą być dobra rzadkie. Nikt z nas nie będzie walczył o powietrze, ponieważ powietrza mamy dosyć. Powietrze nie jest dobrem rzadkim. Oczywiście mogla, można byłoby to skomplikować i powiedzieć, że w zimie tak, pomieszczenie ogrzane jest dobrem rzadkim, a w lecie odwrotnie. Z klimatyzacją jest dobrem rzadkim, a to powiedzmy, gdzie jest ciepło na zewnątrz, mamy pod dostatkiem. Ale powietrze ogólnie, żyjemy w świecie, w którym nie musimy o to walczyć. Więc powietrze nie podlega, nie wchodzi pod, w dziedzinę ekonomii. Tym się o, o to nie walczymy. Nie jest nam to potrzebne na, na razie do przeżycia. Pismo Święte nie definiuje prawa własności prywatnej w sposób bezpośredni. Posiadanie rzeczy na własność jest rzeczą tak naturalną, że nie dziwi to nawet wtedy, kiedy taki stan rzeczy przypisuje się samemu Bogu, który jest twórcą całego świata. Mimo że jest twórcą całego świata, mówimy o tym, że Bóg posiada. Zauważmy, że w oczach Boga naród wybrany jest, jego, jest jedyny i wyjątkowy. Jest wiele różnych narodów, ale upatrzył sobie jeden naród i ten naród jest wybrany, jest niepowtarzalny, więc jest dobrem rzadkim.
To dlatego Księga Powtórzonego Prawa mówi, że stał się on szczególną własnością. Psalmista dodaje: wiedzcie, że Pan Bóg, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył, my Jego własnością, jesteśmy Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Gdy sięgamy do psalmów, tam ciągle pojawia się słowo własność. Bóg jest, mamy przypowieść o, o dobrym pasterzu i owcach. To znowu pasterz posiada owce, one są jego własnością i kiedy traci jedną z nich, to jakby tracił coś, co należy do niego. A święty Jan w prologu swojej Ewangelii mówi nam, że Bóg przyszedł do swojej własności, a swojego nie przyjęli. Więc Pismo Święte nie boi się mówić o Bogu w kategoriach takich, że Bóg posiada coś na własność. Tak? Tylko że On nie zawłaszcza sobie tego z pozycji siły. Dlatego mamy, można byłoby zrobić całe fajne rozważanie na temat prologu i tego, co mówi Jezus, przyszedł do swojej własności, a swojego nie przyjęli. Chce zawrzeć z nami nowe przymierze oparte nie na prawie i przemocy, a na miłości. Stworzyłem Ciebie i chcę, i chciałbym, żebyś mnie kochał, ale właśnie jako osoba wolna, a nie dlatego, że Ciebie stworzyłem i jestem władcą całego świata. I o to właśnie chodzi we wcieleniu, kiedy Bóg staje się człowiekiem. Przychodzi do swojej własności, jest odrzucony, ale nie zmienia reguł gry. Zastanówmy się teraz, w jaki sposób człowiek może wejść w posiadanie czegoś na własność. Aktywność człowieka wynika z jego natury i wyraźnej woli Stwórcy. Na początku jest, Bóg mówi: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną. Na początku była ziemia, która nie była jeszcze niczyją własnością. Ten, kto, ją, kto jako pierwszy ją zawłaszczył, stawał się naturalnym właścicielem. Dzisiaj nie ma już takiej ziemi. Można byłoby powiedzieć, że cała ziemia jest podzielona na działki. Każdy jest właścicielem jakiejś części tej ziemi. A są jeszcze sytuacje, na przykład w Afryce, gdzie wiele ziemi jeszcze nie ma prawa własności i jeszcze później to pokażę i dlatego jest problem. Jeżeli coś, czegoś nie posiadamy, nie staje się to w ogóle, nie potrafimy tym zarządzać. Zarządzamy czymś tylko wtedy, kiedy mamy nad tym kontrolę, kiedy coś staje się moją własnością. Jeżeli nie jest, zresztą pamiętamy z czasów P R L-u, czy się stoi, czy się leży, dwa tysiące się należy i nie troszczę się o przedsiębiorstwo, nie troszczę się o firmę, bo nie jest ona moja. Gdy ona staje się moją własnością, punkt odniesienia jest zupełnie inny. Zaczynam kalkulować i myśleć, co mogę zmienić, czy mogę sprzedać i tak dalej. Dzisiaj nie ma już takiej ziemi. W jej posiadanie można wejść jedynie poprzez dobrowolną, kontraktową wymianę z właścicielem. Wymianie podlegają także dobra, które są wytworem naszej pracy, a więc poprzez pracę także wchodzimy w posiadanie nowych rzeczy. Poprzez pracę. Więc akcent jest tutaj położony na człowieka.
W ekonomii i w ekonomii punktem centralnym jest człowiek, jest ludzkie działanie. Między dobrami materialnymi, gdyż takie mogą być naszą własnością, a ich właścicielem, wytwarza się szczególna więź. Dobrze widać to na przykładzie przypowieści o zaginionej owcy. Każda taka owca jest niejako częścią samego Boga, a oddając się do niego, a oddalając się od Niego, sprawia mu ból. Kiedyś byłem świadkiem takiego zdarzenia, które właśnie wykorzystałem w moich kazaniach wolnorynkowych i pisałem, wypisałem właśnie o tej przypowieści to kazanie. Zacząłem od przykładu. O K S W, siedząc przed, przed wykładem razem, czekając na wykład, stoimy sobie w, kół, w kółku, rozmawiamy, śmiejemy się i jeden ze studentów popchnął drugiego i ten usiadł na krześle, które było obok, a na tym krześle był komputer. Usiadł i e, wszyscy zaczęli się śmiać, że usiadł na komputer, na laptopa. E, ale za chwilę ten, który się śmiał najbardziej, się zorientował, że to był jego laptop. Przestał się śmiać i zaczął sprawdzać, czy jest dobry, w dobrym stanie. Między rzeczami, które są moje, jest nawiązana pewna więź. One są jakby były moją własnością, stają się jakby moją częścią mnie, ponieważ ja na to ciężko pracowałem. I mam do tego prawo. W tym sensie one należą do mnie, mimo że są tylko szafarzem tych dóbr, ponieważ one są, należą do Boga, do Stwórcy. Ale ta więź jest tak bardzo mocna, że z, pokazałem to na tym przykładzie, że jeżeli to coś nie jest moje, do tego podchodzę obojętnie. Kiedy coś jest moje, zmieniam w ogóle, zmienia się mój stosunek do, do tych rzeczy. Tylko rzeczy, ale jakże one są ważne, bo one są częścią mnie samego. To podobnie dzieje się w świecie rzeczy materialnych, które stają się własnością człowieka poprzez włożoną osobiście pracę w ich nabycie. Kradzież lub zniszczenie takich rzeczy wyrządza właścicielowi ból, ponieważ traci w wyniku agresji coś, co jest owocem jego pracy i odczuwa to, jakby tracił część siebie. Dzieje się tak, gdyż człowiek przywiązuje się do swoich rzeczy i nie chodzi tu wcale o uzależnienie się od nich. Po prostu poświęcił na to swój czas. One są również, jak mówi Sobór Watykański drugi, rzeczy materialne w tym świecie, które są moją własnością, są niejako przedłużeniem mojej, mojej wolności w sposób materialny. No przecież dzięki tym rzeczom mogę postawić dom, mogę budować dom, bo celem przecież nie jest dom, celem jest rodzina. Jest mur wokół tego domu, który mnie chroni przed agresją innych, którzy chcieliby na mnie napaść lub mnie okraść. Rzeczy materialne służą mi, żebym mógł zrealizować te cele najwyższe, a tymi są życie wieczne i rodzina.
Zresztą mając kontakt z przedsiębiorcami, właściwie nie spotykam ludzi, którzy robią biznes dla biznesu. Mówią o rodzinie, to są rzeczy dla nich najważniejsze. Robią pieniądze, można by tak powiedzieć, dlatego że muszą to robić, bo to jest taki wewnętrzny imperatyw, który mówi, że muszę mieć firmę, bo po prostu się nie zrealizuję w życiu. I jeżeli mamy przypowieść o talentach, jeżeli ktoś ma być przedsiębiorcą, to nie ma innego wyjścia, musi nią być. Nawet jeżeli ma być bardzo wielkim przedsiębiorcą, to bycie przedsiębiorczą, osobą przedsiębiorczą nie, nie oznacza, że nie może osiągnąć świętości. Bym powiedział, jest może trudno, bo od tego, któremu wiele się daje, wiele się wymaga, ale to nie oznacza, że jest to rzecz niemożliwa. Co nie oznacza z drugiej strony, że człowiek biedny automatycznie będzie zbawiony. Jeden i drugi musi pracować. Powiedzieliśmy, że człowiek wchodzi w posiadanie na własność dóbr w tym świecie w drodze wymiany. No tak, bo już nie ma tej ziemi, którą moglibyśmy zawłaszczyć się, która do, do nikogo nie należy. Więc są już właściciele i jeżeli chcemy coś, co nie jest w naszym posiadaniu, zdobyć, musimy to, musimy najpierw sami wyprodukować coś, co inni będą chcieli od nas kupić i wymienić za rzeczy, których nie mamy, a chcielibyśmy, żeby stały się naszą własnością. Człowiek rodzi się nagi w łonie matki, ale Bóg każdego wyposaża w talenty. Talent był powszechnie stosowaną miarą za czasów Jezusa. Ta przypowieść o talentach jest interesująca, bo tu nie chodzi o talenty, talent do śpiewania, do malowania, do robienia różnych rzeczy. Talent to było trzydzieści cztery kilogramy srebra. Pięć talentów to jest, a jeden talent to było wynagrodzenie średniego pracownika, piętnastoletnia wypłata. Czyli piętnaście, czyli piętnaście razy pięć to właściwie taki człowiek otrzymał już od Pana tyle, ile by mu było potrzebne, żeby przeżyć do końca swoich dni. A Bóg wymaga od niego, otrzymałeś, masz je pomnożyć. Więc widzimy, że, że naszym zadaniem, podobnie jak na początku Księgi Rodzaju Bóg mówi, jest pomnażanie naszych talentów. Człowiek od samego początku jest powołany do, przez Twórcę do działania. Bóg wyposażył człowieka w niezbędne do tego narzędzie. Jest nim własność prywatna. Pełni ona kilka ważnych funkcji, bez których ludzie, ludzkie działanie nie byłoby możliwe. Przede wszystkim nie moglibyśmy niczego wymienić, gdybyśmy nie posiadali czegoś na własność.
Pracując w Afryce, mogłem tego doświadczyć i zobaczyć, że właśnie ludy zamieszkujące Afrykę, może to jest dalej tym problemem. Jeżeli ktoś mieszkał we wiosce sto lat temu, ta wioska należała do naczelnika, do ludu, nie była własnością prywatną, dom nie był własnością prywatną, ludzie nie przemieszczali się, ponieważ nie mogli się przemieścić, bo nie mogli kupić innego domu. Chodzili się jako niewolnicy. W tym sensie może i inny rodzaj niewolnictwa, niewolnictwa w tym sensie, że nie mógł się przemieszczać, bo nie miał niczego na własność. Obejrzałem, pisząc wczoraj pewien tekst o, o tym, jak można być świętym i bogatym zarazem, obejrzałem sobie jeszcze raz film w archiwalny w dzienniku, z dziennika telewizyjnego z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, ze stycznia, to jeszcze przed, przed transformacją, przed początkiem transformacji. Była sonda na temat tego, co, to, co pan, pani uważa za słowo przedsiębiorca. Prawie nikt nie był w stanie odpowiedzieć, co to słowo znaczy. Nie dziwię się, ponieważ Polska Partia Zjednoczona Polska P Z P R, Polska Zjednoczona Partia Robotnicza stworzyła z ludzi niewolników. Ludzie nie posiadali niczego na własność. Jeżeli nie posiadali niczego na własność, w ogóle nie wiem, jak mówili ci ludzie, co to jest słowo, co ono oznacza, przedsiębiorczość. Oni tylko byli robotnikami, pracownikami, niewolnikami. Przygnębiająca sonda, kiedy to zobaczyłem po raz kolejny, pomyślałem sobie, w jakim świecie żyli moi rodzice. A dzięki temu nauczyli mnie poszanowania do własności prywatnej. Dlatego jestem im wdzięczny za to. Zatem przede wszystkim nie moglibyśmy niczego wymieniać, powtarzam jeszcze raz, gdybyśmy nie posiadali czegoś na własność. Zatem własność prywatna nie jest tylko dodatkiem do naszego życia, ale niezbędnym elementem kalkulacji ekonomicznej. Gdyby nie było, Ludwig von Mises to pokazał w swoim słynnym eseju o kalkulacji ekonomicznej, że system socjalistyczny się załamie, zawsze się załamie, ponieważ nie ma w nim możliwości na realne ceny. Nie wiemy, ile kosztują towary, ponieważ jest centralny planista. Rzeczy, pozbawiając się własności prywatnej, pozbawiamy się kalkulacji ekonomicznej. Przestajemy myśleć, można było tak powiedzieć. Człowiek, który nie posiada niczego na własność, przestaje myśleć. Własność prywatna posiada swoją wewnętrzną siłę rozporządzania i społeczeństwo i efektywnego wykorzystywania dóbr materialnych, której można, której nie można niczym innym zastąpić. Aby społeczeństwo mogło się rozwijać i aby miało podstawy stabilności i pokoju, potrzebna jest własność prywatna. Bez niej nie ma cywilizacyjnego rozwoju.
W czasach P R L-u środki produkcji były w rękach państwa. Socjalistyczna gospodarka załamała się, planowanie i stworzenie systemu cen bez własności prywatnej było niemożliwe. Ale P R L to był już taki szczególny rodzaj socjalizmu, bym powiedział, ideowego, w tym sensie, że byli to socjaliści, którzy odebrali nam własność prywatną, ponieważ chcieli stworzyć własność wspólną i mówili, że razem będziemy budować Polskę, no, nową Polskę, ale razem będziemy budować. Dzisiaj żyjemy w czasach, które Marks w swojej krytyce takiego programu gotajskiego nazywa, że współczesna forma socjalizmu to jest socjalizm wulgarny. Dzisiejsi socjaliści nie chcą niczego budować wspólnie, oni zabierają pieniądze tym, którzy coś robią i później rozdają innym. Marks nazwał to wulgarnym socjalizmem. Po skrócie chodziłoby mu o to, że powiedzmy wszyscy będziemy pracować wspólnie, będziemy mieć wspólne środki produkcji. W tej chwili to jest właśnie y, sytuacja, w której pozbawiono, nie pozbawiono nas środków produkcji, ale odbiera się nam owoce naszej produkcji, tego co, co produkujemy. Stajemy się teraz w inny sposób uzależnieni od tego systemu, na który, można było powiedzieć, w demokracji sami głosujemy. Wymiana jest to otrzymywanie przez obie strony dóbr bardziej przez nie cenionych i pozbywanie się dóbr mniej wartościowych z ich punktu widzenia w danym momencie czasu. Rzeczy nie mają same sobie wartości, są moralnie obojętne. Pisał o tym Klemens Aleksandryjski w traktacie o stosunku do dóbr materialnych zatytułowanym Który człowiek bogaty może być zbawiony. Później szkoła austriacka o tym mówi, ale jest to coś naturalnego. Zaraz możemy się zastanowić, zobaczyć, że przecież jeżeli coś, co nie potrafię użyć, ponieważ nie mam żadnego pomysłu na to, powiedzmy, jadę sobie z komputerem do buszu afrykańskiego, w którym nie ma prądu, ten komputer nawet z górnej półki laptop jest bezużyteczny. Tamten człowiek nie potrafi go użyć. Laptop nie ma dla niego wartości. Wartość ma dla mnie, ponieważ wiem, co mogę z nim zrobić. I oczywiście mam również cele, które chcę osiągnąć. On staje się środkiem. Czyli to ja nadaję rzeczom własność, e, wa-, e, wartość ze względu na użyteczność i cel, jaki sobie zakładam. Ale żeby zakładać sobie cele, trzeba być człowiekiem wolnym. Więc wolność jest również, jest to kolejny, bym powiedział, wynalazek, z którego coraz to mniej korzystamy. I dziwimy się, że mamy kryzys.
To człowiek w działaniu nadaje wartość rzeczom, które są w tym świecie. Są one dla niego w danym momencie użyteczne lub nie, a to zależy od celu, jaki chce osiągnąć. Przykład z, robiłem w Zambii, będąc misjonarzem, robiłem warsztaty, właśnie mówiąc o ekonomii, o takim zdroworozsądkowym podejściu do, do życia i pamiętam pytanie jednego ze stolarza, który mówił w ten sposób, był samozatrudnionym no, właścicielem, miał, sam był stolarzem, miał firmę i mówi, że, że mm, były takie dwa jego ciekawe pytania, pamiętam. Pierwsze to to było, że on przecież zrobił dobre, zainwestował, zrobił dobre fotele, wystawił je przed dom, ale nikt ich nie kupuje. To był dobry przykład na to, jak przedsiębiorca może nie trafić w preferencje tych, którzy, z którymi nawet mieszka. Mała wioska. Nie potrafił wyczuć preferencji ludzi, co, co potrzebują. On uważał, że to jest dobry fotel, ale nie wziął pod uwagę jeszcze na przykład czegoś.